Ponad 10 milionów 700 tysięcy złotych tyle będzie kosztowała realizacja projektu Modernizacja i doposażenie infrastruktury Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Płocku na potrzeby udzielania świadczeń zdrowotnych w ramach AOS i leczenia jednego dnia. Szpital na ten cel otrzymał ponad 6 milionów 600 tysięcy złotych dofinansowania z Funduszy Europejskich dla Mazowsza. Stosowną umowę z marszałkiem Adamem Struzikiem podpisał dyrektor szpitala Stanisław Kwiatkowski.
Tym razem dotyczy to komponentu, który służy wsparciu dla podstawy opieki zdrowotnej i dla specjalistyki, czyli takie projekty, które zabezpieczają ten element pierwszego kontaktu często pacjentów. Te projekty właśnie mają służyć temu, żeby poprawić warunki i doposażyć te jednostki.
Głównym celem realizacji inwestycji jest poprawa jakości i dostępności do świadczeń zdrowotnych w ramach ambulatoryjnej opieki specjalistycznej i leczenia jednego dnia. Zakres rzeczowy inwestycji obejmuje doposażenie infrastruktury przychodni specjalistycznych Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Płocku oraz kilku oddziałów szpitalnych udzielających świadczeń zdrowotnych w ramach jednego dnia w niezbędny sprzęt i aparaturę medyczną służącą poszerzeniu diagnostyki pacjentów przyjmowanych w ramach opieki okołoszpitalnej, pacjentów zewnętrznych kierowanych do lekarzy specjalistów, pacjentów przyjmowanych w trybie nagłym oraz pacjentów przyjmowanych w poradniach w ramach procedur zabiegowych.
Będziemy zakuwać sprzęt i aparaturę do następujących komórek. Zakład Diagnostyki Obrazowej, Oddział Intensywnej Opieki Medycznej, Szpitalny Oddział Ratunkowy, Zakład Usług Leczniczych, czyli tak zwany ZUL, oraz nasza przychodnia przyszpitalna. Służy to do usprawnienia pracy naszego personelu, jak i również na korzyść pacjenta, bo wchodzą nowe techniki leczenia pacjentów, skracające przede wszystkim pobyt i cierpienie pacjentów.
Warto wspomnieć, iż dzięki realizacji projektu szpital będzie mógł zakupić sprzęt diagnostyczny, którego do tej pory nie posiadał, jak kolposkop do poradni ginekologiczno-położniczej i ginekologii onkologicznej oraz aparat densytometryczny do poradni endokrynologicznej. Są to zakupy odpowiadające na deficyty podaży świadczeń. Dodatkowo w ramach projektu szpital planuje zakup sprzętu informatycznego ułatwiającego pacjentom poruszanie się po obiekcie, jak na przykład monitory zbiorcze do systemu kolejkowego czy też związane z rozbudową podpisu biometrycznego. Projekt obejmuje również roboty budowlane polegające na modernizacji dachu nad budynkiem przychodni specjalistycznej wraz z nadzorem inwestorskim. Realizacja pełnego zakresu projektu pozwoli poprawić dostęp oraz jakość udzielanych świadczeń medycznych, wprowadzić nowoczesne metody diagnostyczne, skrócić czas oczekiwania na świadczenia, przesunąć ciężar świadczeń z opieki szpitalnej na opiekę w ramach AOS, a także wyrównać różnice w wyposażeniu placówek na szczeblu regionalnym na terenie północno-zachodnim największego w kraju województwa mazowieckiego. Projekt obejmie bowiem mieszkańców Płocka, powiatów płockiego, gostynińskiego, sierpeckiego, a także częściowo mieszkańców innych województw ościennych, łódzkiego czy kujawsko-pomorskiego. To kolejna inwestycja Wojewódzkiego Szpitala Zespolonego w Płocku dofinansowana z funduszy unijnych.